Dzisiaj mam dla Was takie trochę mniej typowe zadanie na kombinowanie z praktycznych zastosowań ciągu rekurencyjnego i arytmetycznego. Mamy kwadrat i musimy go podzielić pięcioma liniami prostymi tak, aby otrzymać najwięcej pól i pytanie, ile pól możemy otrzymać w ten sposób. No jeżeli mamy po prostu narysowany kwadrat, to on już ma jedno pole. Zróbmy sobie może taką tabelkę, że jak mamy 0 linii, to mamy jedno pole. Teraz jeżeli dorysujemy jedną linię, na przykład tak przez środek, podzielimy go na pół, to oczywiście otrzymamy dwa pola. Teraz dorysujemy kolejną linię, znowu podzielimy te dwa prostokąty, które nam tu powstały, na pół, to z tych dwóch pól zrobią nam się cztery pola i tak dalej. Jeżeli teraz byśmy dorysowali taką przekątną, no to ona podzieli nam te dwa kwadraty po przekątnej znowu na dwa pola, ale to nie będzie optymalne przecięcie, bo możemy tę linię narysować nieco niżej i już przeciąć te trzy kwadraty, dzięki czemu podzielą one nam się znowu na dwie części i dodamy trzy pola do tych czterech pól, będziemy mieli 7 pól. Możemy teraz zauważyć pewną zależność, jak możemy optymalnie dorysowywać kolejne linie, aby powstawało nam jak najwięcej pól. Tu na razie mieliśmy tak, że z każdego kolejnego podziału możemy dorysować linię tak, aby zawsze doszło nam o jedno pole więcej. Czy da się to kontynuować dalej? No popatrzmy. Możemy teraz linię dorysować w ten sposób, że podzieli nam to pole, to pole, to pole i to pole na dwa pola. Czyli znowu dodamy 4 pola i otrzymamy w ten sposób 11 pól dla czterech linii. I tak dalej. Możemy to kontynuować z kolejnymi liniami. Teraz popatrzcie, można dorysować linię tak, że przetniemy to pole, to pole, to pole i na przykład to pole i to pole. Jakoś w ten sposób. Oczywiście te linie, które teraz nam podzieliły aż 5 poprzednich pól znowu na dwie części, będzie coraz trudniej dorysowywać, bo coraz ciaśniej tu będziemy mieli. Ale za każdym razem da się ten kącik dobrać tak, aby przeciąć zawsze o jedno pole więcej. No i w tym przypadku dla 5 linii otrzymujemy 16 pól. I to jest rozwiązanie tego zadania. No i jak widać, ten ciąg kolejnych przyrostów tworzy nam tutaj ciąg arytmetyczny, a ten ciąg kolejnych pól tworzy nam tutaj ciąg rekurencyjny, gdzie n-ty wyraz jest równy wyrazowi poprzedniemu plus n. No to pytanie, jak będzie dla n linii? Jaki jest wzór ogólny ciągu? Spróbujcie pokombinować i dać znać w komentarzach, czy uda Wam się odgadnąć wzór na n-ty wyraz tego ciągu dany w postaci jawnej, a nie zapisie rekurencyjnym.